W jednej z bardziej znanych przypowieści o budowaniu domu na skale Jezus mówi oprócz tej głównej lekcji, że nie należy tylko słuchać, ale wykonywać to, co On mówi, że to dopiero czyni z nas uczniów Jezusa. Mówi też o jakości naszej pracy, bo też ta przypowieść jest budowlana. Przeczytajmy. Podobny ten człowiek, który słucha i wykonuje słowo Jezusa, jest do człowieka budującego dom, który kopał i dokopał się głęboko i założył fundament na skale. A gdy przyszła powódź, uderzyły wody o ów dom, ale nie mogły go poruszyć, bo był dobrze zbudowany. Mamy tu kilka ważnych obserwacji na temat pracy. Jak do niej podejść? Ano planowo. Przemyśleć, jakie trudności mogą w przyszłości nastąpić. I odpowiednio do tych przyszłych testów, którym nasza praca będzie poddana, przygotować się wcześniej i wykonać prace przygotowawcze żmudne, może dla oka wydawałoby się niepotrzebne, ale jednak kluczowe dla przetrwania owoców naszej pracy. Czyli musimy się zastanowić, a potem ciężko pracować przy tym etapie przygotowawczym. Dalej widzimy Jezusa ocenę. Dobrze zbudowany. I teraz pytanie. Kto ma ocenić, czy twoja praca jest dobra? Czy jest jakieś obiektywne kryterium? No i tu Pismo Święte daje odpowiedź. Oczywiście pracujesz dla klienta, pracodawcy i tak dalej. Ale sprawdzi cię sam Bóg. Dlatego nauka apostolska mówi, pracuj tak, jakbyś zlecenie otrzymał od samego Jezusa Chrystusa. Zmienia to perspektywę i sposób wykonania naszych obowiązków.